Hej, witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj chciałbym Was zaprosić na konkurs organizowany wspólnie z kanałem Pike Attack Vlog, na który kanał zresztą zapraszam. Filmy wędkarskie, które są na tym kanale, są naprawdę bardzo dobrej jakości. Polecam obejrzeć. Jest zachowany klimat wędkarski, no i są bardzo, bardzo piękne ujęcia. Zapraszam do oglądania. Link do kanału jest podany w opisie. Co do konkursu i zasad. Aby wziąć udział w konkursie, należy zasubskrybować kanał Pike Attack Vlog, kliknąć łapkę w górę pod filmem konkursowym oraz napisać komentarz "biorę udział" i podać swoje imię i nazwisko z Facebooka, aby potem dało się ogarnąć, jakie osoby biorą udział. Więc klikamy subskrybuj pod kanałem Pike Attack Vlog, klikamy łapkę w górę, dajemy komentarz "biorę udział" plus imię i nazwisko. Dalej. Musimy polubić fanpage na Facebooku Pike Attack Vlog, link jest podany w opisie tego filmu. Polubiamy fanpage, polubiamy post konkursowy, tam jest specjalny post konkursowy. Udostępniamy ten post konkursowy u siebie na Facebooku jako publiczny oraz oznaczamy dwóch znajomych w tym właśnie konkursie. Wyniki będą za 2 tygodnie, czyli mamy 14 dni, aby wziąć udział. Z osób, które wezmą udział w konkursie i spełnią wszystkie wymagane podpunkty, administracja kanału oraz strony Pike Attack Vlog wybierze 3 osoby, które otrzymają nagrody. O nagrodach zaraz powie kolega z kanału Pike Attack Vlog.
Siemanko, to jeszcze nie koniec filmu. Chciałem Was wszystkich serdecznie zaprosić na darmowe rozdanie, które jest zorganizowane na moim kanale i na moim fanpage'u na Facebooku. Nagrody, które ufundowałem dla Was, to przede wszystkim Deeper Chirp Plus, bardzo fajna echosonda. Kto chociaż trochę liznął tematyki wędkarskiej, na pewno wie, co to za urządzenie. Nagroda numer 2 to wędka spinningowa od Mikado, 1,7 ciężar wyrzutu.
Myślę, że osoba, która wygra tą wędkę, na pewno będzie zadowolona z jej posiadania. Zasady rozdania są mega proste. Wszystko macie opisane w poście na Facebooku, do którego link macie w opisie filmu. Zachęcam Was wszystkich do wzięcia udziału w rozdaniu. Jest ono organizowane właśnie dla Was. Z przyjemnością chciałem Was poinformować, że jest jeszcze nagroda numer 3, którą ufundował sam Rafał, ale jeszcze zanim oddam głos Rafałowi, chciałem Was serdecznie zaprosić do subskrybowania mojego kanału, do lajkowania mojej strony na Facebooku. Same ciekawe informacje, same ciekawe filmy, no i mega fajne rozdania. Jeżeli chciałbyś się dowiedzieć, co do tej pory było rozdawane u mnie na Facebooku, u mnie na YouTubie, koniecznie musisz odwiedzić zakładkę społeczność. Tam właśnie osoby, które zostały obdarowane przeze mnie, dzielą się tym, co otrzymały i w jakich konkursach. Tymczasem oddaję głos Rafałowi. Mam nadzieję, że powie nam tu dwa słowa na temat nagrody, którą przygotował dla Was. Żegnam się z Wami, pozdrawiam, piona.
Wyniki konkursu zostaną podane na fanpage'u Pike Attack Vlog oraz u mnie na fanpage'u też będą wyniki, jak i w karcie społeczność. Co do jeszcze nagród, bo jeszcze trzecia nagroda jest ode mnie. Moją nagrodą jest bon 200 zł na stronie sklep rafish.pl, więc osoba z trzeciego miejsca otrzyma bon do wykorzystania, bon 200 zł na stronie sklep rafish.pl. Dziękuję za oglądanie, w tym filmiku to tyle. Zachęcam do subskrybowania kanału Pike Attack Vlog, do oglądania filmików kolegi oraz moich. Do następnego!